Cześć, jak widać za mną znajduje się bank. Dzisiaj postaram się wypłacić pierwszą kasę zarobioną w necie. Czy mi się uda? Zobaczymy.
Dobra, to lecimy z tematem. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, dlatego że obiecałem kilka miesięcy temu, że jeżeli do, dojdę do celu pięćdziesięciu paczek, zrobię pierwszą wypłatę. Dzisiaj jest ten dzień. Tak jak widać tutaj na mojej mm, głównej tablicy mam do wypłaty sto siedemdziesiąt siedem dolarów. <clears throat> Dzisiaj wypłacę tylko sto, żeby było po prostu do równego rachunku. Nie będę się skupiał na tym, żeby pokazywać jak, co, jak i co robię codziennie, jak oglądam te reklamy, dlatego że jeżeli widzisz ten, te wideo po raz pierwszy i cię to, Ciebie to zainteresuje, to możesz się cofnąć do, na Facebooku do poprzednich wideo, tam znajdziesz y, odcinki, w których pokazuję, co trzeba tutaj robić, żeby zarabiać. A jeżeli mm, będziesz cierpliwy, to w następnych oczywiście odcinkach, do których Cię zapraszam, y, będę również opowiadał, co i jak należy robić. Dobra, dzisiaj lecimy z wypłatą, więc co robię? Pierwsza, pierwsza rzecz, przenoszę się do zakładki konta. <clears throat> Odkupienie FutureNet Dollar. FutureNet Dollar to jest tak samo jak jeden zwykły dolar. Jak widać, jest sto siedemdziesiąt siedem dolarów. I teraz mogę to wykupić za pomocą czterech kryptowalut. Future Coin jest najtańszy, opłata za niego wynosi jeden dolar. Ja zrobię to za pomocą Bitcoina. Tutaj odświeżę tą stronę, dlatego że ta opłata za Bitcoina powinna wynosić dwa dolary. O, jest, teraz się to odświeżyło. Czyli robię to za pomocą Bitcoina, <clears throat> ponieważ łatwiej mi to potem będzie tutaj przenieść na mój kantor wymiany walut tutaj w Holandii. W Polsce, w Polsce jest trochę inaczej ta procedura wygląda, ale też to jest podo-, podobnie jak tutaj. Dobra, teraz tak, tu wpisuję sumę, która mnie interesuje, czyli sto dolarów. Tutaj pobiorą mi opłatę dwa dolary, czyli dziewięćdziesiąt osiem dolarów będzie do wypłaty, minus dziesięć procent, o których mówiłem ostatnio, o tych zmianach, będzie zabierane na y, matrycę. Teraz następnie wpisuję adres, y, do którego będzie wysłany mój Bitcoin. Wchodzę na giełdę CoinDeal. Na giełdzie CoinDeal klikam Wallet, czyli portfele. Z portfela y, mam do wyboru różne kryptowaluty. Ja oczywiście potrzebuję Bitcoina, więc depozyt bitcoinowy. I tu powinien pojawić mi się adres. Mam adres, na który muszę wysłać swojego bitcoina, żeby go tutaj dostać na ten portfel. Kopiuję to.
Wracam do FutureAdPro. Wklejam tutaj ten adres. Sprawdzam oczywiście końcówkę i początek tego adresu, czy się zgadza. J F T, J F T trzy C A, trzy C A. Zgadza się. Wszystko jest. Wysyłam na giełdę. W tej chwili pokazuje mi się, że muszę wejść na moją pocztę, żeby po prostu odebrać kod. To jest takie podwójne potwierdzenie dla mojego bezpieczeństwa, żeby ktoś inny mi się tutaj nie włamał i nie wysłał moich pieniędzy. Jest FutureNet. Jest kod, który je, którego teraz skopiuję. Kopiuj. Wracam do platformy, wklejam ten kod. jeden sześć trzy cztery trzy trzy. Sprawdzam jeszcze raz. jeden sześć trzy cztery trzy trzy i potwierdzam. W tej chwili jest zielono, na zielono napisane, że wszystko jest w porządku. Wchodzimy na depozyt, do zakładki wallet. Sprawdzić e, detale w portfelu i w tej chwili czekam, aż moja wypłata tutaj dojdzie na konto, na giełdę CoinDeal i stąd będę mógł dalej po prostu wymienić to na, na, na euro, w moim wypadku na euro. Dobra, teraz czekamy, aż dojdzie, dojdzie to na CoinDeal. Dobra, już doszedł ten przelew tutaj na konto, jak widać jest, jest, jest gotowe. Przetłumaczę to na język polski, żeby to było lepiej widać. W tej, w tej chwili mamy około dwóch bitcoinów, nie dwóch bitcoinów, tylko zero przecinek zero dwa bitcoina. Tutaj wrócę jeszcze, że jest potwierdzenie tego, że jest skończone. dziesięć dolarów jest wzięte, dziesięć procent na te matryce, o których Wam mówiłem, dwa dolary opłata, do przelania osiemdziesiąt osiem dolarów, ale jak widzicie, ja tutaj mam, to wychodzi trochę więcej niż po prostu, wrócę jeszcze tu do portfela, po prostu więcej niż osiemdziesiąt osiem dolarów, bo w tej chwili mam osiemdziesiąt dziewięć dolarów dziewięćdziesiąt jeden centów. Ja tam miałem jakieś sześćdziesiąt centów na koncie, ale z tego względu, że Bitcoin trochę poszedł do góry, to, to, to jakby te parę, parę centów jest ekstra. Tak to działa. Może, możesz wypłacić sobie na, na giełdę z, z FutureAdPro, na giełdę możesz wypłacić sobie Bitcoina, czy inną, czy inną kryptowalutę, która jest tam dostępna. Nie musisz wypłacać tego na, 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 swoje, na swoje konto bankowe, możesz sobie zatrzymać i jeżeli kryptowaluta idzie do góry, to w ten sposób też zarabiasz, bo masz to na portfelu i twoje, twoje konto po prostu się, się zasila. To też jest fajna, fajna metoda. Oczywiście, no wiadomo, na swoją odpowiedzialność, bo może iść kryptowaluta w dół i możesz też się stracić oczywiście. No. Ale jeżeli śledzisz rynek, to, to nie powinieneś mieć z tym problemu. Dobra, w tej chwili wycofujemy te środki, czyli do wypłaty. Przechodzimy do portfela wypłat. Kwota do wypłaty, czyli wypłata wszystkich środków. Już mi tutaj odejmuje oczywiście opłatę. Teraz adres portfela, na który chcę wysłać. Ja wysyłam to na Bitcoin Meister tutaj w Holandii, yy, czyli taki kantor, kantor wymiany walut, jakby internetowy. Ja z niego korzystam już, yy, korzystałem niejednokrotnie. Yy, to też zmienię to na język polski, żeby to było lepiej widoczne. Yy, dobra, i depozyt. Tutaj mi się pojawia adres portfela tego Bitcoin Meister. Kopiuję to. Na ten adres przeleję swojego bitcoina. Wklej. I teraz bardzo ważna rzecz, trzeba sprawdzić ten adres jeszcze raz, bo jeżeli wyślę na jakiś inny adres, to po prostu już nie odzyskam tych swoich środków. Czyli zawsze sprawdzam pierwsze trzy literki czy cyfry i ostatnie trzy K Z, trzy K Z, Q D, Q D, zgadza się. Opis mogę sobie tam wpisać e, przelew własny. E, I tutaj muszę wpisać hasło z, z Google Authenticator, czyli takie podwójne zabezpieczenie, dlatego że tutaj nikt nie ma prawa przelać Twoich kontów na swoje konto bez Twojego potwierdzenia. Także na chwilę się wyłączę na telefonie, żeby wziąć ten kod i za chwilę wracam. Dobra, jestem już z powrotem, wbiłem ten kod, muszę go szybko zatwierdzić, bo on się zmienia. Potwierdź swoją zapłatę w wiadomości e-mail. Widzicie, tu pokazuje się dodatkowa, dodatkowa forma zabezpieczenia, czyli jest to wszystko dla naszego bezpieczeństwa. Muszę wejść na pocztę. O, przyszło, przyszedł właśnie mail potwierdzający i teraz, jeżeli chcę wypłacić, mam kliknąć, jeżeli nie chcę, klikam w tego. Oczywiście chcę, potwierdzam. Tutaj klikam. <clears throat> Tak, i zostało wszystko potwierdzone. W tej chwili dziękuję, zapłata potwierdzona, idź do wypłat.
W tej chwili mogę sobie tylko wziąć i czekać tutaj po prostu na, na przelew do Bitcoin Meister. Jeżeli to tylko przyjdzie, to oczywiście zaraz to będziemy przelewać dalej na konto, na konto bankowe. Dobra, lecimy dalej. Jak widać, tutaj już jestem w Bitcoin Meister. Doszedł ten przelew z giełdy CoinDeal. Tutaj jeszcze raz mogę sobie sprawdzić. zero przecinek dwa Bitcoina przelano do Bitcoin Meister zero przecinek dwa Bitcoina po drobnych, oczywiście tam jest opłata wzięta również za tą transakcję. I teraz wchodzę sobie mm, o, do portfela. Tutaj będę miał pokazane, ile dostałem tego Bitcoina. W tej chwili mamy zero przecinek dwa, czyli jeszcze przetłumaczę to szybciutko na język polski, żeby to lepiej było widać. Czyli jest tak, wartość rynkowa siedemdziesiąt osiem euro, do sprzedaży siedemdziesiąt cztery euro. Czyli jeszcze przeliczmy to, ile, ile mi to przyszło. Biorę kalkulator walut-, walutowy, mogę sobie to przeliczyć, czyli miałem siedemdziesiąt cztery euro, przeliczam to na dolary. Wychodzi, że dostałem osiemdziesiąt trzy i pół dolara, a Future wysłało osiemdziesiąt osiem dolarów, czyli pięć dolarów wyszły te, wyszły te opłaty, z tym, że no, ten kurs Bitcoina jest teraz w dole, tak? Czyli około pięciu dolarów wyszły jeszcze opłaty na, z tego portfela CoinDeal na Bitcoin Meister. Oczywiście Bitcoin Meister to jest kantor wymiany walut. Jeżeli bym to następnym razem zrobię przelew na normalne konto już bezpośrednio tutaj i zobaczymy z, z, z giełdy CoinDeal bezpośrednio na moje konto, bez, bez tego Bitcoin Meistera, czyli bez tego po prostu kantoru wymiany walut, i zobaczymy, jaka będzie wtedy, jaki będzie ten przelicznik. To jest po prostu pierwszy raz próbna, próbna sprawa, więc, więc lecimy tak, żeby to było dla mnie szybciej i żebym mógł Wam to pokazać. Dobra, lecę dalej. Co muszę zrobić następne? No biorę i sprzedaję teraz ten mój Bitcoin. Muszę go sprzedać, żeby dostać po prostu euro. Czyli maksymalną kwotę sprzedaję. Sprzedaj siedemdziesiąt cztery euro. I już jest sprzedany. siedemdziesiąt cztery euro mam sprzedane. OK. I następnie biorę odbierz euro.
Sprawdzam sobie oczywiście mój numer konta. Tutaj Wam mogę pokazać, dlatego że to nic nie szkodzi, jeżeli będziecie widzieli mój numer konta, ale ja muszę sobie go sprawdzić oczywiście z moją kartą, czyli N L osiemdziesiąt cztery I N G B dwadzieścia siedem końcówka. Ja mam holenderską kartę, więc jest N L w Polsce. Jeżeli mieszkasz w Polsce, no to będzie to P L, jeżeli w Holandii, wiadomo N L. No i wypłać euro. Wypłacamy pierwszą, pierwszą kasiurę z neta. Przelewamy. Kasa poszła i w tej chwili czekam, aż mi dojdzie na konto i zobaczymy, jak dojdzie na konto, to idziemy do bankomatu. Dobra, jak widać tutaj na ekranie, pieniążki doszły, wszystko jest w porządku, siedemdziesiąt trzy euro do wypłaty. No cóż, zapraszam do bankomatu.
Ok, to lecimy z tematem. Jestem przy bankomacie. Wkładam kartę i lecimy. Zobaczymy, czy da się wypłacić zarobioną kasę w necie, czy, czy nie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
Nee, kom maar binnen.
Wbijam kod. Ok. Wypłacam siedemdziesiąt euro, to było siedemdziesiąt cztery do wypłaty. Lecimy. Werble. Oto pierwsza kasa zarobiona w necie. Czyli wszystko działa i wszystko jest w porządku, nikt mnie nie okradł. Dobra, przeniosłem się do samochodu, bo na dworze strasznie wieje. Jak widać, wszystko działa. FutureNet, FutureAdPro wypłaca pieniądze zarobione w necie. Cieszę się z tego bardzo, to wielki dzień, dlatego że no, kilka miesięcy, kilka miesięcy pracowałem nad tym, żeby, żeby do tego doszło, no i się udało. Jest kasa, kasa zarobiona, bardzo się z tego cieszę. Zastanawiałem się, co zrobię z tą pierwszą kasą zarobioną i może to nie są duże pieniądze, dla jednych duże, dla niektórych małe, ale ja się cieszę i z tych pieniędzy zrobię dobry użytek, dlatego że moja bardzo bliska osoba w Polsce jest teraz w sanatorium i ma tam problemy z plecami i myślę, że te kilka groszy pomoże jej w tym, żeby się w tym sanatorium zrelaksować jeszcze bardziej, żeby sobie sprawić jakąś przyjemność, czy psychiczną, czy fizyczną. Nieważne, ważne, żeby doszła jak najszybciej do zdrowia, więc te pieniążki lecą do Ciebie, siostra, i pozdrawiam Cię serdecznie.
No i co chciałem Wam jeszcze powiedzieć? No tylko tyle, że widzicie, wszystko tutaj jest w porządku. To najważniejsze. Druga rzecz, dzięki bardzo, że przez te kilka miesięcy oglądałeś te wideo i dotrwałeś tutaj ze mną do, do, do tego momentu, to, to fajne. Co jeszcze? Najważniejsze, co chciałem Tobie powiedzieć, to to, żebyś nie zrobił tego błędu, jaki zrobili moi znajomi, dlatego że kiedy zaczynałem kilka miesięcy temu oglądać reklamy w necie i zacząłem robić o tym filmiki, okazało się, że kilku moich znajomych ogląda te reklamy, ale zdecydowali za mnie, że ja się do tego nie będę nadawał i w ogóle nie pokazali mi tego, tego, takiej możliwości. Dlatego ja robię te filmiki. Właśnie tym, celem tych filmików jest to, żeby Tobie pokazać, dać Tobie możliwość, żebyś to Ty sam zadecydował, czy Ty się do tego nie nadajesz, czy się nie nadajesz, bo być może jest tak, że się po prostu do tego nie nadajesz. No i tyle, no i to jest w porządku, ale być może ktoś z Twoich znajomych szuka możliwości, sposobu dorobienia sobie, czy, czy, czy zmienienia z, jakiejś zmiany w swoim życiu i ta możliwość będzie dla nich dobra, więc pozwól im zdecydować, po prostu pokaż im te wideo i niech oni sami za siebie zdecydują, czy się do tego nadają, czy nie. A bo jeżeli będą się do tego nadawać, będą chcieli to robić, to na pewno będą Ci za to bardzo wdzięczni i podziękują Ci za to. No i co jeszcze? W zasadzie to na, na te wideo to tyle. Następne wideo oczywiście zapraszam Cię, tutaj są u góry linki, do których możesz się tam zarejestrować albo poczytać o tym programie. Oczywiście jeżeli jesteś w Polsce, mo-, możesz napisać do mnie, pomożemy Ci razem z zespołem wystartować, z Damianem Żukiewiczem, z Piotrkiem Ostapowiczem. Jeżeli mieszkasz w Holandii, to możesz napisać do mnie i możemy się oczywiście spotkać, nie ma problemu. Także tyle w skrócie, już za kilka chwil będę nakręcał kolejne wideo o giełdzie CoinCasso. Na pewno widzisz tutaj na Facebooku, jeżeli śledzisz mojego Facebooka, że wrzucam różne artykuły na temat giełdy CoinCasso. Będę mówił o tym, jak zostać, jak wykupić sobie udziały na, na giełdę i jak zacząć zarabiać pasywnie, czyli w taki sposób, że raz zainwestowane pieniądze pracują dla Ciebie przez długi, długi okres czasu. Ale to nie w tym wideo. Zapraszam Cię oczywiście do tego, żeby oglądać i śledzić. A ja tymczasem lecę na pocztę, wysyłam te pieniądze do Polski. A, oczywiście jeszcze chciałem podziękować tutaj moim najbliższym, bo bez Was bym tego na pewno nie osiągnął. Angelika, Adrian, dzięki bardzo za wsparcie każdego dnia. I Adrian, szczególnie dla Ciebie bardzo wielkie dzięki, dlatego że to, co Ty robisz, jak pomagasz mi w internecie, to jest po prostu mistrzostwo świata. E, także kasa jest, wszystko działa. Do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!